Ojejciu, przepraszam. Otwierałem sobie właśnie moją czakrę serca. Mhm, tak, młodzieńcze. Mm, ja tak patrzę na ciebie od góry do dołu. Od dołu do góry to widzę, że ty wszystkie masz te czakry pozamykane, pozaciskane. Ale nie martw się. My wszystkie te czakry otworzymy, tak? I kto wie, być może nawet otworzysz kiedyś czakrę trzeciego oka. Tak jak ja. Jak widzisz, moje trzecie oko jest bardzo otwarte. Osobiście bardzo mnie to smuci, że w dzisiejszym świecie ludzie nie mają otwartego trzeciego oka. Ludzie po prostu patrzą, ale nie widzą, słyszą, ale nie słuchają. Nie żyją w obecnym momencie, bo są zaślepieni przez ambicje i plany podsyłane przez ich złowrogie ego. Mhm. A my chcemy to ego wykorzenić i powrócić do kontaktu z Matką Naturą. Powrócić do korzeni. Mhm. Dobrze. Pozwól, że zaczniemy teraz od takiego krótkiego ćwiczenia, które pozwoli ci powrócić do korzeni, czyli od obierania ziemniorów. Proszę ciebie, weź sobie jednego ziemniora. Mhm. Dobrze. Przyjrzyj się teraz swojemu ziemniakowi. Zobacz i poczuj, jaką ma fakturę. Czy ma jakieś bruzdy, zabrudzenia, czy jest chropowaty, czy jest gładki, jaki ma kolor, jaki ma zapach. Zwróć uwagę na wszystkie jego charakterystyczne cechy. Co widzisz, co czujesz, co słyszysz. Wszystko jest bardzo istotne. Mhm. Dotykaj, miętol, łechtaj, pieść, drap. Dotykaj tak, jak nigdy nie dotykałeś swojej dziewczyny, bo prawdopodobnie nigdy jej nawet nie miałeś, ale nie przejmuj się tym, ponieważ przeszłość nie ma znaczenia, ani przyszłość. Liczy się teraz tylko obecny, teraźniejszy moment. Liczy się teraz tylko ten ziemniak. Ten ziemniak. To jest jedyna rzecz, o której teraz myślisz. Wszystkie swoje zmysły skieruj na ziemniaka. Tak? Ziemniak jest najważniejszy. Okej. Weź sobie teraz jakiś nożyk. Z tamtej półki są nożyki. No i będziemy te ziemniaki sobie obierać. I Dawać do tej miski, tak. Mhm. Potem sobie razem z braćmi mnichami zrobimy takie zaczepiste pire. Mhm. Bo ostatnio tylko mannę jedliśmy, prawda? Bo dosyć ascetycznie żyjemy. Dobra, obieraj ziemniaka, obieraj ziemniaka. Poczuj, jak nóż wchodzi w tę skórkę. Czy łatwo wchodzi? Czy trudno wchodzi? Zwróć uwagę na mokre dźwięki wydawane przez ziemniaka. Poczuj tego ziemniaka, poczuj. Zwróć uwagę, jak bardzo różni się pod powierzchnią. Jaki ma kolor skórka i jaki ma kolor wnętrza ziemniaka. Mhm. Czy widzisz to wszystko? Czy widzisz to wszystko? Zwróć też uwagę na dźwięk, jaki wydaje nóż, kiedy wchodzi. Skup każdy zmysł na ziemniaku. Każdy zmysł. Mhm. Nie musisz się spieszyć. Pięknie. Mhm. Widzę, że też obrałeś to tam. Wrzucaj. Weź sobie znowu jednego. No, no, no. Mhm. Też sobie wezmę jednego ziemniora. Mhm. I pamiętaj, o niczym nie myśl poza tym ziemniakiem. Tak. I też zwróć uwagę, że te wszystkie ziemniaki, one są brzydkie na zewnątrz, takie zmurszałe, chropowate, no wręcz paskudne. A w środku piękne, gładkie, żółte, jędrne, soczyste, ulala, ajajaj. I wiesz co, podobnie jest z ludźmi. Patrzymy na ludzi i widzimy ich brzydką powłokę, myślimy sobie, och, ale ten ma tłuste włosy, a ta, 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 ta sąsiadka, a widziałeś, jaka ona gruba jest? Taki baleron. I wiesz co? To jest bardzo powierzchowne, ponieważ w środku te osoby mogą być właśnie jak te ziemniaki. Piękne, mogą mieć naprawdę cudowną duszę, a my nie pozwalamy sobie dostrzec tego piękna, tak? No. No ale dobra, troszkę szybciej tego ziemniora obieraj, bo ja sobie piresę zjadł, nie? Więc wiesz. Um, dobra. Ja już trzeciego obieram, nie?
Spokój Jogina, spokój Jogina, trzecie oko. Tak, tak. Zaciąłem się. Dobra, dobra. To walimy te ziemniaki. Później będziemy to obierać, ok? Dobra, dobra, może przejdziemy już do tych czakr, ok? Będziemy teraz otwierać czakry. Będziemy do tego potrzebowali specjalnych kadzidełek, które uwolnią energię kosmiczną. Mhm. A do zapalenia kadzidełka użyję takiej specjalnej, leciwej, wiekowej, antycznej zapalniczki, której używał sam Budda do rozpalania kadzidełek. Jedno kadzidełko sobie już przygotowałem i wsadziłem do takiego tentegowacza na kadzidła, prawda? Więc e, teraz tylko to zapalimy. Cierpliwość Jogina, cierpliwość Jogina, skup czakry. Dopomogę się trzecim okiem. Jako że Budda prawdopodobnie zepsuł zapalniczkę, użyjemy takiej innej. Make your day. Bardzo mądry cytat. Chyba powiedział to jakiś słynny filozof. Nie umiem sobie przypomnieć jaki. Zapalamy. Hmm. Cudowny zapaszek. Położymy to sobie gdzieś tutaj z boku. O, już czuję tę energię. Też ją czujesz, młodzieńcze? Od razu zrobiło się tak transcendentnie. Ech, wezmę sobie teraz tutaj moją grafikę, która przedstawia wszystkie czakry. Co prawda mam tutaj narysowaną taką sagą babę, ale jako facet też te wszystkie czakry posiadasz oczywiście. Na samym dole, zaczynając od spodu, mamy czakrę podstawy, tak? I to jest czakra, z którą prawdopodobnie wchodzisz w kontakt najczęściej, szczególnie w nocy, kiedy rodzice śpią. No wiesz sam na myśli, tak? Jest to czakra, która podtrzymuje wszystkie te pozostałe. Jest to dosyć taka fundamentalna czakra. Bardzo ważna. Trochę wyżej mamy tutaj czakrę sakralną. Masz ją tutaj tuż nad peniskiem. I ta czakra jest odpowiedzialna za naszą kreatywność, za naszą wyobraźnię, a także seksualność. Troszkę wyżej tutaj w okolicach pępka mamy też czakrę splotu słonecznego, która jest odpowiedzialna za naszą mądrość i za naszą siłę życiową. Troszkę wyżej Mamy tutaj czakrę serca, która jest odpowiedzialna za naszą uczuciowość, za miłość. Tak i jeszcze wyżej mamy tutaj czakrę gardła, która jest odpowiedzialna za komunikację. Wszystkie nasze myśli są materializowane w komunikaty, w gesty, w mowę. To wszystko wynika z tej czakry. Jeszcze wyżej mamy oczywiście czakrę trzeciego oka i to odpowiada za naszą świadomość. No to jest ta czakra, o której mówiłem na początku. Mamy ją oczywiście otwartą. No i na samej górze mamy czakrę głowy. To jest najsilniejsza czakra. Jest na samym czubku, niemalże więc wisi nad głową i wydziela się z niej piękna, kosmiczna, tęczowa energia, która łączy nas z wszechświatem. Mhm. Więc jeśli uleczymy tę czakrę na górze, to wtedy jesteśmy już kompletnie wolni. Więc pozwól, że będziemy teraz sobie te wszystkie czakry uwalniać po kolei, tak jak to mnie przyłapałeś na początku, kiedy otwierałem sobie czakrę serca. Będziemy po kolei, zaczynając od spodu, masować swoje czakry, żeby wydobyć z nich naturalną siłę. Zaczniemy oczywiście od ulubionej czakry każdego młodego chłopczyka, czyli od czakry podstawy. Masujemy spokojnie, kulistymi ruchami. Masu, masu, masu. Mhm. Kiedy już czujesz, że czakra podstawy zaczyna ci się budzić, idziesz wyżej, w stronę czakry sakralnej. Tak, tak, tam na wzgórku łonowym masz tę czakrę sakralną. Czujesz to? Bardzo się cieszę, że to czujesz. Masuj, masuj. W takim tempie, jaki nakazuje ci intuicja. Możesz to robić zgodnie ze wskazówkami zegara, bądź też przeciwnie. Rób to, co czujesz, że jest właściwe. Teraz jedziemy wyżej, do czakry splotu słonecznego. Mhm. Masuj, masuj spokojnie. Bądź też szybko, nie narzucam tempa oczywiście. Zarówno kierunek, jak i tempo niech będzie narzucone przez twoją intuicję, przez twoją podświadomość. Odpuść, odpuść po prostu. Uwalniaj czakry razem ze mną. No i teraz oczywiście czakra, czakra serca. Mhm. Masuj, masuj, to może w końcu znajdziesz dziewczynę. Mhm.
Czujesz, jak cię rozgrzewa? Mhm. Dobrze. Teraz tutaj czakra gardła. Mhm. Troszkę trzeba uważać, żeby się nie udusić. Mm. Mhm. Masuj. Teraz oczywiście przechodzimy do tej bardzo ważnej czakry trzeciego oka, którą oczywiście mam otwartą. Ty choćbyś masował sobie to. Straciłem trzecie oko.